Hejka, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o e, sprzęcie lutowniczym, którym posiadam, o lutownicach moich zastępczych, o moich lutownicach głównych. Ech, a więc tak, zacznijmy może od lutownicy, którą już widzieliście, a w zasadzie stacji lutowniczej. Stacja lutownicza, która na razie poszła w odstawkę, bo stacji lutowniczej używam do, że tak powiem, bardziej skomplikowanych elementów. Jest to stacja lutownicza Ihua dziewięć trzy sześć o mocy, już Wam mówię, czterdzieści watów. Tania stacja lutownicza i przede wszystkim stacja lutownicza, która się sprawdzi przy drobnym majsterkowaniu w elektronice. W zestawie mamy samą stację, odpinaną kolbę na, taką, na takie zakończenie wtyku. Stacja lutownicza dodatkowo jest z uziemieniem. Niestety ja uziemienia nie mam podpiętego, więc no nie jest, że tak powiem, E S D safe. Kolba, tak jak widać, minusem jest na pewno to, że tutaj się rozkręca. Zaraz Wam pokażę co. Minusem jest to, że to się rozkręca. Bardzo łatwa wymiana grota, tutaj już grzałeczka sama. Ja w tej chwili mam założony grot mini fale, jak widać. Zakręcamy. Mamy taką gumową rączkę. W ten sposób trzymamy i lutujemy. Mamy oczywiście samą podstawkę z czymś takim, co przypomina do wycierania, natomiast ja tego używam na początku i czasami tego używam. Widzicie zresztą, jaka stacja lutownicza zakurzona jest. Stoi już tak naprawdę kilka tygodni nieużywana. E, teraz Wam pokażę stację, którą, e, wróć, stację, lutownicę, którą używałem przed nią, jeśli chodzi o lutownice kolbowe. Jest to, moi drodzy, taka tania lutownica, którą można, którą można kupić na, czy to na naszym poczciwym Allegro, czy to w niektórych sklepach elektronicznych. Ja ją dostałem od znajomego, niestety musiałem wymienić przewód, bo stary był uszkodzony i robił zwarcie. To jest stacja lutownicza, to jest akurat naklejka już wytarta, ale to jest prawdopodobnie czterdzieści albo siedemdziesiąt, coś koło tego. Grot też swój dałem. Stojaczek dokupiłem za niecałe piętnaście złotych w sklepie jednym elektronicznym z mojego miasta. Powiem Wam tak, ta stacja lutownicza przyda Wam się na przykład do lutowania zasilaczy laptopowych i do takich drobnych przewodów. Ona nie nadaje się do grubych przekroi, właśnie od takich o.
No bo za bardzo wytraca ciepło grot. Taką stację moż-, taką lutownicę można kupić za dwadzieścia trzydzieści złotych, gołą, bez tej podstawki. Podstawkę kupicie za dziesięć piętnaście złotych też w sklepie elektronicznym. Także prosta, tania lutownica, natomiast nie spodziewajcie się po niej cudów. Mm. Następna lutownica to jest w pudełku zastępczym, bo przeszła już też na emeryturę. I przy okazji widzicie, jaką kupiłem sobie lutownicę, jaką aktualnie używam. O, nie wiem, czym się zmieści w kadrze. Jest to lutownica polskiej produkcji z zakładów Z D Z. Eee, gdzie to pisało? Tutaj macie Z D Z. Eee, to jest akurat sto dwadzieścia pięć, ale tutaj siedzi co innego. Najpierw Wam pokażę, jaką lutownicę miałem do tej pory. To jest, moi drodzy, moja stara lutownica, którą używałem bardzo długo. Tak ona wygląda. Ma żarówkę, grot stosunkowo świeży. Jak widać, polepiony izolacyjną taśmą. Ona była też fabrycznie czerwona. Przewód w ogóle sztukowany. O, w tym miejscu jest polutowany. Włącznik nieoryginalny. Ona działa. Powiem Wam, to jest taran, który naprawdę przeżył niejedno lutowanie. Jest kijowo wyważona. Źle leży w łapie, ale powiem Wam, tą lutownicą naprawdę wiele rzeczy polutowałem. Łącznik też w ogóle taki dostałem kiedyś od nauczyciela z gimnazjum. O, powiem Wam, ta lutownica naprawdę długo działała. A tyle, co ja nią rzeczy polutowałem, tyle, co ja nią lutów porobiłem, yy, glutów i tak dalej, to naprawdę nie jedna lutownica by się taką ilością nie poszczyciła. Yy, Pokażę Wam od razu, jaką lutownicę kupiłem, jaka teraz jest u mnie w użytku transformatorówka. sto dwudziestopęciowatowa lutownica Z D Z. Nówkę kupiłem. Podam Wam od razu, za ile ją kupiłem, kiedy ją kupiłem. Powiem Wam tak, lutownica całkiem niezła. Dobrze leży w łapie. Ten włącznik jest troszeczkę taki odstający od rzeczywistości, bo jest klik tak zwy-, tak, taki zwykły. Tutaj macie jej parametry i model przy okazji. Za ile ja ją kupiłem? Zerknę na paragon, bo to jest paragon nawet jeszcze od niej. sto trzydzieści osiem złotych, a kupiłem ją dwudziestego drugiego zero drugiego, nie, wróć. dwudziestego drugiego, dwudziestego pierwszego lutego dwudziestego drugiego roku ją kupiłem, czyli luty, marzec, kwiecień, maj. No zaraz będzie trzy miesiące, jak ja ją mam i powiem wam, sporo nią polutowałem. E, to już jest na niej chyba trzeci albo i czwarty grot założony. W ogóle tych grotów e, ciężko jest już z dokupieniem tak lokalnie. E, na pewno mogę wam ją polecić do lutowania przewodów takich typowo e, sieciowych, czyli na przykład taki sznur sieciowy. To jest akurat chyba dwa razy zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra. E, takich drobnych przekroi sieciowych, czy to od komputerów. No na pewno nie lutowałbym nią S M D, ponieważ to jest lutownica transformatorowa, ona służy do lutowania kabli, a ja najczęściej kable właśnie lutuję. E, dlatego kupiłem polską lutownicę. E, nie jest ciężka, o dziwo jest e, sporo lżejsza od mojej poprzedniej, a jest mocniejsza. To jest na pewno na plus. Nie jest droga, bo za wyższą kwotę w Castoramie są setki siedemdziesiątki piątki, co śmieszne. Bo za sto pięćdziesiąt złotych w Castoramie nie mają sto dwadzieścia pięć, bo nami nie, nie w moim mieście. Powiem wam, lutownica na pewno fajna, no ale na pewno nie bez wad. Na pewno wadą jest yy, mocowanie grotu. Na krzyżak taki bardzo bieda, bieda wersja mocowania krzyża, yy, na krzyżaka. Tutaj widać jest yy, bez podfrezowania, czyli tylko płaskim śrubśniakiem możemy to dokręcić. Yy, dodatkowo podkładki są no takiej średniej jakości, tu widać źle jest w ogóle założone. No powiem wam, nie jest to idealna lutownica, ale jeżeli szukacie czegoś taniego i czegoś, co wam choć trochę posłuży, myślę, że możecie ją kupić. Tym bardziej, że jest to polska produkcja, a nie Chiny. Natomiast jeżeli wam się popsuła i potrzebujecie na Cito lutownicy, też ją możecie kupić. No bo to jest sprzęt godny polecenia moim zdaniem. Ja nim lutuję trzy miesiące bez przerwy tak naprawdę. Zdarzyło mi się może raz albo dwa użyć tej stacji lutowniczej Ihuy. Nie używałem tej niebieskiej lutownicy oporowej i tej mojej starej, zużytej transformatorówki. One mi służą jako backup w razie coś by mi się stało, potrzebowałbym na Cito, że tak powiem, lutownicy, czy po prostu polutować tą, no to trzymam ją w razie backupu i też jako pamiątkę można powiedzieć. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? Jest żaróweczka. Nie pamiętam, czy ja wykręcałem, chyba nie. No powiem wam szczerze, ona jest tutaj mocno wkręcona, także jeżeli ona wam się przepali, to będzie ją bardzo ciężko wykręcić.
Yy, także... No dobra, mniejsza z tym. Odpalmy ją sobie, bo też o tamtej stacji lutowniczej Ihuy widzieliście film. Widzieliście, jak ona szybko się rozgrzewa. Natomiast tej jeszcze nie widzieliście. I tu zrobię wyjątek, ją sobie odpalimy. Zobaczycie, jak ona szybko nabiera temperatury. Patrzcie na grot, jak będzie szybko dymił. I już. Mm, szybko, bardzo szybko. Mm, na nowym grocie jeszcze szybciej to się nagrzewa. Także no nie jest źle, nie ma lipy. Ten grot jest już mocno ściurany, także no widzicie, jaki ten grot zresztą jest. Natomiast jeżeli szukacie stacji lutowniczej, czy tam lutownicy oporowej, tutaj co ja wam pokazywałem, lutownicę oporową yy, niebieską, no nie polecam wam. Ona jest słabo wykonana. Ja ją dostałem od znajomego, nie wybrzydzałem, jak dostawałem. Yy, a dostałem ją na zasadzie wymiany. Dałem dla znajomego, bo budował zgrzewarkę do ogniw, yy, transformator z mikrofalówki z wyciętym uzwojeniem, przygotowany pod nowy przewód i po prostu w zamian dostałem tą lutownicę. To jest w moim mieście taki sklep Leroy Merlin, w którym jest pojemnik na zużytą elektronikę. Tą lutownicę tam wyrwałem kompletnie rozłożoną, kompletnie zdezelowaną. Udało się ją przywrócić do świata żywych. Działać działa, natomiast, no tak jak mówię, jako backup służy mi głównie. No i jako pamiątka, ta lutownica naprawdę metr przewodów polutowała, jak nie wiem, setki metrów. Słowem na koniec, jakie lutownice Wam mogę polecić do stu pięćdziesięciu złotych i do lutowania konkretnie albo przewodów, albo taka bardziej do lutowania tylko przewodów, czyli jak na przykład ktoś jest elektrykiem, lutuje przewody, to taka lutownica Z Z śmiało może kupić, ona posłuży spokojnie kilka lat. A taka lutownica, która Wam będzie bardziej uniwersalna do lutowania i drobnego S M D, i płyt głównych laptopów, komputerów, też drobnych przekroi przewodów, no to spokojnie możecie kupić tą stację lutowniczą Ihuy. Yy, natomiast yy, nie spodziewajcie że się, że te lutownice będą jakoś super, hiper, mega wypasione, że będą miały ledy i tak dalej. Nie, to są tanie lutownice. Ja wybrałem dlatego, że ja nie pra-, nie za-, nie zarabiam na nich i nie potrzebuję sprzętu, który, że tak powiem, na siebie będzie zarabiał.
No i co? Myślę, że to będzie powolutku na tyle. Nie chciałem robić osobnego filmu o tej lutownicy, dlatego że no, lutownica to jest jednak rzecz, która jest w szerokim gronie zainteresowania przed zakupem, bo to jest jedna z pierwszych rzeczy, która się kupuje, że tak powiem, do zabawy z lutowaniem, bo jak ktoś zaczyna, to na przykład zbiera sprzęt, lutownica, cyna, topnik, kalafonia, ewentualnie kwas do lutowania i tego typu środki różne zbiera. No to wiadomo, pierwszym wyborem jest lutownica. Nie polecam też lutownic tanich z Chińczyka. Miałem tego typu lutownicę, rozpadła się tego samego dnia, od którego zakupiłem. Fakt, lutownica nie była jakaś droga, bo kosztowała dziesięć złotych, więc co to tam za pieniądz, no ale to była moja pierwsza, pierwsza lutownica. Także patrzcie, co kupujecie, lepiej dołożyć te kilka, kilkadziesiąt złotych. Kupić naprawdę sprzęt, który Wam posłuży wiele, wiele lat, jak zaczynacie dopiero. I później dopiero iść w jakieś stacje typu J B C i tego typu. Dobra, słuchajcie, rozgadałem się. Słowem na koniec, ta lutownica i stacja lutownicza Ihuły dobre na początek lutowania. Tamta transformatorówka, o tam, tam, tam leży z tyłu. O dobra, pokażę. Ta lutownica i ta niebieska, no taka... Tej już czerwonej i oklejonej nie kupicie chyba nowej. A tą niebieską, no to nie polecam, bo no to jest tanie, tak? Jeżeli chcecie polutować raz na jakiś czas, drobne przewodziki, nie ma sprawy, ale no jak zaczynacie zabawę z lutowaniem i wiecie, że się w to zagryziecie, to polecam Wam dołożyć. Ja się z Wami powolutku żegnam, wbijajcie na inne moje filmy, zachęcam Was do oglądania kolejnych moich odcinków. Lajkujcie, subskrybujcie kanał, ja się z Wami powolutku żegnam. Trzymajcie się, bye.